Cześć, witajcie, to ja Gamer. Widzimy się po bardzo długiej przerwie w nagrywaniu. Przepraszam was za to, że nie było odcinków yy, przez dosyć długi czas. No i jak widzicie, to jest yy, tak dokładniej recenzja mojego mocu. Nie wiem, czy da się to nazwać recenzją.
Twojego.
No, recenzja mojej, znaczy z Łosiem robiłem ją dosyć długo. Jak widzicie, to jest, nazywa się to, jak widzicie, to jest arena w Ouroboros. Jak ktoś nie wie, co to jest Ouroboros, to jest, to jest miasta węż, miasto wężonów w Lego Ninjago. Więc, jak widzicie, tutaj się znajduje wielki posąg pożeracza światów. Znaczy, bardzo dokładnie nie wygląda, co nie, Łosiu?
Wygląda ba- bardzo go przypomina.
No, bardzo go przypomina. Okej, więc od czego tu zacząć? Może ty powiesz, Łosiu.
Yy, a więc tak, pomnik pożeracza. Yy, z tyłu jest drabina, po której wężonowie, znaczy pyton może się w, wpiąć i może on też wejść do paszczy.
Już obrócimy i pokażemy, jak to wygląda.
Tak on wygląda od środka.
Więc może podniosę drabinę.
No.
Podniosę drabinę, żeby było wszystko widać. Tutaj jest więzienie, dlatego to jest ściana. Ściana. Dlatego to jest taka ściana, jest tu więzienie. Tutaj to jest takie miejsce, gdzie może sobie na przykład siedzieć wężon. Tutaj mają zbiornik z deszczówką, bo tam wody dużo nie mają. No i u samej góry jest już jego głowa i kły paszcza. Tutaj to, to się odpięło, więc to spróbuję dopiąć. Ok.
Dobra, ale to jest zaplecze.
Szczegół. To jest tak dokładnie takie zaplecze. Tutaj widać ogony wężów, tych małych. Więc wieża już chyba jest w miarę omówiona. Więc teraz o czym będziemy omawiać? Może o straganie. Dobra, tutaj widzicie, że jest stragan. Tutaj oczywiście siedzi pyrowąż, bo pyrowąż to sprzedaje. Sprzedaje tu takie kielichy, y, maskę, no i ryby, no i oczywiście jakaś prasówka, jakiś garnek, no i jakieś brońki też widać. U góry widać, że, że ma jakieś zaplecze i tutaj ma mapy. O, chyba lepiej, żebym do nich nie zaglądał jednak, bo się zaraz na mnie zezłości. Jakieś chyba mapy skarbów. Yy, co jeszcze tu powiedzieć? Z tyłu jest oczywiście drabinka, już tu przesunę, żeby było zobaczyć drabinkę.
Taka drabinka. O, tak wygląda. Można ją podnieść albo spodziewałem się, kiedy idzie spać, zapewne ją odchyla do góry, żeby nikt mu do zaplecza nie weszedł. I tak jest. Teraz tutaj wygląda jakby jakaś yy, do malowania drabina. Dobra, więc o yy, straganie już omówiliśmy.
Może teraz trybuny.
Trybun. Na trybunach, jak widać, jest pełno, jest pełno wężonów, które kibicują na bitwie. Jak widzicie, pod trybunami się, się yy, zobaczymy, co jest pod trybunami. O, chyba tu coś się dzieje. O, co to jest? Nie mówcie, że to to. O nie, to jest maska Nia i Nia i Jaya. Uh, chyba wolę nie wiedzieć, co się z nimi tu stało. Chodź, uważaj na tą maskę. Więc mm, tutaj oczywiście stoi czas niedaleko. No i teraz przy samej, na samym środku się znajduje dwóch gości, którzy walczą teraz. Walczą tak normalnie, nie wiem co. Chyba zaraz ktoś, ktoś wygra. I chyba wiadomo kto. Już hipnotyzuje. Spodziewałem się, że e, hipnokobra tego, jak on się nazywał, dusiciela.
Dusiciela.
I już jest, i już y, Kapitan już go zahipnotyzował. I teraz będzie bić głową o ścianę. Bardzo dobra strategia dla, dla, hip, dla hipnokobry. Teraz może się przenieśmy y, do pewnej utrudnienia dla wojowników, czyli takiego strzelacza. Czyli na przykład kiedy stoi ten tutaj i akcja jest bardzo słaba, to po prostu wystrzeliwują pocisk. Pocisk tutaj. Zaprezentuję, zaprezentuję wam to. O, i właśnie mu strzeliło i mógł się na przykład wywrócić, a ten mu wtedy ciachnąć mu może. O, i tak to wygląda. Oj, no i oczywiście Skalidor się upadł. Tutaj, jak widać, jest zbrojownia. Jakaś tu chorągiewka widać i tutaj jest jakaś skrzynka jakimś trunkiem, spodziewam się, dla, że dla wygranego. Tutaj, znaczy tak, na obrzeżu widać jedną pochodnię z jakimś tam ogniem. Spodziewam się, że oświetla to y, ten, y, oświetla to y, ten coś.
Arenę.
Arena oświetla nocą. Kiedy na przykład jest jakaś długa bitwa, no to długo walczą. Tutaj jak widać są te węże, takie malutkie, dosyć są dwa. Oczywiście z różnych kamieni. No i co tu jeszcze powiedzieć? Tutaj jeszcze jest jakaś ma mała spółka skalna z chorągiewką czerwoną, taką jak przy, była przy, przy zbrojowni. Co tu jeszcze powiedzieć? No już niczego zbytnio do, do powiedzenia nie ma, więc żegnajcie, łapkujcie, subujcie.